Witejcie. Posłuchejcie cosik ô bździnie. Dzisiej bydzie kapkã smerdzieć. No ale ô tym tyż trzeba kapkã powyrzōndzać, jako to było. Jak sie wōm to moji drzistani podobo, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał, coby ta naszo cieszyńsko rzecz poszła do świata. Niech jōm tam usłyszōm aji kańsi Murziny w Afryce. Jak sie cosik pisze, a prawi ô jodle, a ô piciu, to trzeba aji cosik mało rzyc ô tym, co sie z człowiekiym potym robi, jak se poje. Wiela razy je tak, że jak se gdosik do porzōndku poje, to nieskorzi se musi drzisnōńć. A to ni ma nic szpatnego. Yny trzeba wiedzieć, kiej a kany idzie ze siebie spuścić luft, coby żodyn niy słyszoł, a nic niy uczuł. Niy śmi sie bździeć, jak sie siedzi przi stole u jodła. A jak już człowiek niy poradzi wydzierżeć, to trzeba iść do drugij izby, lebo na pole. Znoł żech takich, co walili do stołkōw, ale potym musieli siedzieć, a niy śmieli sie moc gibać, coby bździna <clears throat> niy wyleciała z galot. Jednako wiela razy było tak, że jak sie siedziało przi stole, a wyrzōndzało, baji przi kawie, to starzik dźwignōł rzić, stołkiym zaruszało, a w tyn czas sie dycki mie pytoł: „Coś to prawił?” Ale w tyn czas naozaj musiało być ôkno ôdewrzite, a nojlepszy jeszcze dwiyrze do pola, coby to wszystko wywioło. Śmiechu przi tymu było, bo przeca wszyscy my dōma wiedzieli, co sie stało. Starzi ludzie prawili, że ni ma co dzierżeć tego luftu w sobie, bo to ni ma moc dobre. Jedyn stary ujec, dycki jak se drziśli, to prawili: „Tōż co, mioł żech se dziurã zrobić w bachorzu?” Tōż wiycie, to je ganc prowda, bo jak już gdosik zabździł, to w poniekierych chałpach sie prawiło na zdrowi. Tōż ale przeca żodyn jedyn drugimu niy suł ganc pod nosym. Jedynie w tyn czas, jak sie baji gaździno powadziła z gazdōm, a chciała mu zrobić na złość, to popuściła przi niymu, a ôn borok uciekoł do pola. Nōm dzieckōm sie prawiło dycki, że w kuchyni może suć yny gaździno. Jak gdo zabździ w chałpie, to dostanie po rzici. Pod dachym ze strachym, a na polu mōg już suć gdo chcioł, a wiela chcioł. Dycki tyż wszyscy dōma wiedzieli, kiej bydzie chałpōm ruszać, a w nij smerdzieć, jak gaździno uwarzi na ôbiod fazole, kapustã abo ziymnioki z kiszkōm. Toście mogli słyszeć, co sie potym robiło. Sōmsiadōm sie zdało, że grzmi. Kiejsi sie jeszcze prawiło, że każdo zdrowo baba a chłop se musi porã razy za dnia drzisnōńć. Jak gdosik przestanie suć, to na isto je nimocny. Bździny sōm roztōmańte, a nojgorsze sōm bezmala ty, co wylazujōm z człowieka ganc po cichu. Poradzōm zasmrodzić aji cały kościōł. Dyć wiela razy było tak, że gdosik w ławce sie zesuł, a w tyn czas ludzie sie po siebie dziwali, gdo to był.
Ty bździny, co wylazujōm, a ich fest słychać, tak niy smerdzōm. Ponikiere jodło robi w chałpie cuda. Baji jak gaździno se pojadła na wieczōr fazoli z kiszkōm, to musiała potym dować pozōr w legierze, bo jak se drzisła, to pierzina furgała, a gazda jak se pojod na ôbiod babraczki, to jak potym zasōł, to poradził zgasić petryolkã w izbie. Dycki trzeba było jednako wiedzieć, kiej a kany lza bździeć, bo przeca żodyn ni mo tego rod wōniać. Ale przeca żodyn se niy poradzi zrobić dziury w bachorzu. Tōż jak was ciśnie, to uciekejcie na pole, a jeśli niy poradzicie, to aspōń ôdewrzcie dwiyrze do ôkna, a ôkna do korzōnt, coby cug wygnoł bździnã na pole.